Moi drodzy, a my powracamy do rozmowy z Robertem. Dzisiaj kryminały, groza, horror. Robert, powiedz mi, od jakiej książki teraz zaczynamy? Edward Lee, twój ulubieniec?
Tak, możemy pomówić o moim ulubieńcu. Ludzie z bagien to jest najnowsza książka na polskim rynku. Przed chwilą, jak trwały reklamy, rozmawialiśmy troszeczkę na ten temat.
Już.
Autor,
Zacznijmy może od samego autora. Mówisz, że jest taką normalną, ciepłą, miłą osobą.
tak, bardzo sympatyczną, właśnie otwartą.
Nie przypomina tutaj bohatera naszej książki. <laughs>
Nie przypomina, broń cię Panie Boże, nie przypomina, jest fajnym, właśnie skromnym facetem, zresztą utalentowanym pisarzem, a że lubi tworzyć taką kontrowersyjną prozę, bardzo odważną i nierzadko ocierającą się o naprawdę ostre sceny różnego rodzaju. No to taki jest typ tego gatunku, bo...
Ale kolejna książka, o której właśnie sobie tak rozmawialiśmy w czasie reklam, nad tą kolejną się wahasz, czy ona by była dobrze przyjęta u nas w Polsce.
Aha.
Dlaczego?
Tak, dla wtajemniczonych w prozę Lee powiem, wymienię tytuł The Big Head. To jest rzecz, która jest dużo bardziej, jeszcze dużo bardziej ostra.
Kontrowersyjna.
To już nawet tak, kontrowersyjna zdecydowanie. Byłaby kontrowersyjna, gdyby się ukazała na polskim rynku. Edward Lee pisze rzeczy bardzo mocne, różne. Już debiut jego na polskim rynku Sukub był rzeczą mocną, ale bardzo dobrze przyjętą przez czytelników. Ludzie z bagien liczymy na ten sam odbiór. Natomiast są książki Edwarda Lee, które raczej w Polsce nie zostaną chyba wydane. Właśnie ze względu na rozmaite, na przykład na religijny aspekt, nie?
Na ten religijny aspekt, o którym wspominaliśmy.
Bo można sobie mówić, że scena, w której Jezus pali papierosy, może być sceną zabawną. No bo dla niektórych z przymrużeniem oka może to być scena zabawna. Natomiast jeżeli do tego dołożymy jeszcze kilka innych scen, które się nakładają, nałożą na tą jedną i dołączymy różne zboczenia zwyrodnialstwa, to już powstaje scena nie do przetrawienia, prawda? No czytelników żądnych mocnych wrażeń i rozmaitych, ostrych scen nie brakuje, co potwierdzają właśnie recenzje i opinie na temat prozy Edwarda Lee, zresztą na całym świecie, również w Polsce. Tak już sam, no gdzieś są te granice dobrego smaku, których trzeba pilnować, bo zdarzało się na Zachodzie, że publikowano teksty tak tak potworne, że zamykano na przykład magazyny. My nie chcielibyśmy powtórzyć tego sukcesu <laughs> takiego magazynu.
<laughs> No oczywiście, że nie.
A sama proza Edwarda Lee ja strasznie zachęcam bardzo, bo to, co przed chwilą powiedziałem, być może, mam nadzieję, że będzie również na swój sposób zachęcające, bo Polacy lubią się bać i lubią rzeczy czytać rzeczy nietypowe. A to na pewno jest nietypowa proza, chociaż oparta na stosunkowo typowej fabule. Na przykład Ludzie z bagien opowiada o historii gliniarza, który nie znosi karteli narkotykowych. To jest jego taki konik, on musi po prostu dopadać wszystkich i skupia się na śledztwach dotyczących przemytu narkotyków. No i trafia do małego miasteczka, gdzie zostaje przyjęty do policji i musi przeprowadzić śledztwo, bo okazuje się, że w tym miasteczku, Creek City zresztą, przemyt na dużą skalę. To różnych kwasów, nie kwasów, także pyłów, nie pyłów, także cuda po prostu. I okazuje się, że narkotyki przemyca pewna grupa ludzi, która nie do końca, no powiedzmy, jest normalna. Do tego dochodzą wspomnienia naszego bohatera z przeszłości, z dzieciństwa, które przez wiele lat miał po prostu wymazane z pamięci, bo były tak straszne i one się budzą. I te dwie rzeczy właśnie powracają w tej książce. Mamy zwartą kryminalną historię połączoną z bardzo takim destrukcyjnym umysł horrorem. Mamy również, co fajne i wspólnego ma z Sukubem, poprzednią książką Edwarda Lee, mamy parę wariatów, która rzuca świetnymi tekstami i naprawdę, naprawdę idzie się doskonale bawić. A przy okazji klimat. To jest to, co też charakteryzuje książki Lee. On ma tak wspaniały język i potrafi tak kreować fabułę, prowadzić narrację, że to się czyta jednym tchem. Także no jest to nietypowy horror, ale myślę, że bardzo szybko zyska sobie czytelników, bo jest przy okazji niezwykle, niezwykle mocny i dobry.
Ja mam takie wrażenie cały czas, jak opowiadasz o tych horrorach, książkach, które dzisiaj tutaj przyniosłeś do studia, że ty, czytając te książki, faktycznie dobrze się przy nich bawisz.
Rewelacyjnie. Uwielbiam horror od najmłodszych lat. Oglądam i czytam, także <coughs> śmiało w ciemno polecam.
I rozumiem, że niczego się nie boisz. Nawet tutaj tego najgorszego horroru jest to traktowane z takim
Z przymrużeniem oka, bo tak trzeba traktować horror.
z przymrużeniem oka.
To nie jest poważna literatura, a bawić się idzie przy niej świetnie. No, o to chodzi.
Dobrze, wobec tego, co nam jeszcze dzisiaj zostało?
Ostatnia pozycja. Graham Masterton. Książka, powieść Kandydat z piekła. Tutaj mamy z kolei historię wyborów, szatańskich wyborów prezydenckich.
Z piekła rodem.
Tak, Mastertona samego przedstawiać nie trzeba, autor ponad 100 książek i pisze nie tylko horrory, bo i thrillery, i poradniki seksuologiczne, i powieści obyczajowe. Także facet bardzo wszechstronny. To jest pierwsza książka Mastertona, która ukazała się nakładem Repliki, Kandydat z piekła właśnie. Właśnie opowiada historię człowieka, który bardzo chce zostać prezydentem Stanów Zjednoczonych, kandyduje na to stanowisko, ale w pewnym momencie, znaczy w ogóle wydaje się, że facet nie ma generalnie szans na wygranie tych wyborów, bo ludzie tak średnio chcą na niego głosować, ma jakiś tam plan, ale nie jest jakby wiodącym kandydatem. No w pewnym momencie zaczynają się dziać rzeczy niezwykłe i nad wyraz dziwne, mianowicie facet potrafi tworzyć wizję Ameryki w przyszłości. Super nowoczesne bombowce zaczynają przelatywać nad niebem, a to wszystko jest wizją. Ludzie, którzy gromadzą się na jego spotkaniach, po prostu mdleją, padają na kolana, ponieważ widzą pola pełne doskonałych plonów. Także niesamowite różne wizje, obrazy. Facet, cóż można rzec, jak to tytuł wskazuje, podpisuje pakt z diabłem. Zarówno w domu, w Białym Domu, jak i właśnie w tym budynku, w którym oni się tam znajdują i przygotowują do całej fety związanej z prezydentowaniem w cudzysłowie, no dochodzi do rozmaitych wydarzeń, nierzadko krwawych, bardzo intrygujących. Jak to u Mastertona pojawiają się bardzo takie wysublimowane, mocne i mniej, bardziej takie smakowe sceny erotyczne, bo Masterton słynie z tego, że potrafi stworzyć sceny.
No, skoro pisze poradniki seksualne, to zna się na rzeczy.
No właśnie, zresztą przez długi czas myślano, że jest z wykształcenia seksuologiem, bo i pracował w magazynach i udzielał porad, a nie jest z wykształcenia seksuologiem. Także powieść, która na pewno dostarczy czytelnikom dużo mocnych wrażeń, ale i może spodobać się też ze względu na klimat. Mawia się, że Masterton w latach 80., 90. tworzył najlepsze książki. Ta jest z roku 80. Jeden z pierwszych zresztą horrorów, jakie on napisał. Także być może jest to dobry start, że tak powiem, właśnie w tą twórczość Mastertona, właśnie niniejsza książka. Także polecam serdecznie.
Czy te książki trafią do nas?
Co masz na myśli?
Trafią do nas, czyli do domów naszych Widzów.
Oczywiście, oczywiście, że tak.
Bardzo się cieszę.
Wszystkie mogą trafić.
Wszystkie, moi drodzy, zostawiamy wobec tego u nas w ONTV i na pewno będą one brały udział w konkursach. Wobec tego, jeśli chcecie, aby ludzie z bagien między innymi trafili do waszych domów, to serdecznie zapraszam do tego, żebyście brali udział w naszym konkursie. I Robert, jeszcze ostatnie pytanie. Jeśli ty miałbyś wybrać którąś z tych książek, która by była na liście numer 1, taka najlepsza twoja pozycja, to którą z nich byś?
To trzymasz ją aktualnie w ręku, bo to są Ludzie z bagien Edward Lee.
Czyli Ludzie z bagien, Edward Lee.
Jest to autor, którego uwielbiam, a przeczytałem tylko dwie jego książki, bo tyle się ukazało na polskim rynku. Natomiast kultowym autorem dla mnie również jest od niepamiętnych czasów Masterton.
Graham. Mhm.
Jestem jego fanem dużym. Zresztą Ketchum Everson, też bardzo dobra proza. Polecam wszystkie tytuły, ale Ludzie z bagien to jest jednak rzecz taka najbardziej,
Coś, co trzeba przeczytać, jeśli lubimy horrory.
tak, najmocniejsza. Także szczerze, szczerze polecam i oddaję tę książkę w ręce czytelników.
Dobrze, dziękuję Ci serdecznie za nasze dzisiejsze spotkanie.
Dzięki również. Pozdrawiam.
Pozdrów od nas Justynę i do zobaczenia w przyszłą środę.
Dziękuję, pozdrawiam.
Moi drodzy Państwo, zapraszam teraz na krótką przerwę i już za chwilę kolejni goście. Będziemy rozmawiać o strefie wolnej od euro w moim teatrze.